Bardzo serdecznie Was witam, przed Wami Rafał Olszak, czyli Wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop, proste. Dzisiaj porozmawiamy o odcieniach narcyzmu, czyli poznamy różne twarze czy też maski narcyza. Pierwsza z nich jest rzadko widywana i jest to jego prawdziwa, rzeczywista twarz, czyli obraz rozpaczy właściwie, rozpaczy człowieka, który ma tak głęboko zaniżone poczucie własnej wartości, że wykracza to poza skalę, i człowieka, który zarazem desperacko w ramach kompensacji stara się jakoś swoje dolegliwości łagodzić, koić je, łechtając sobie ego poprzez pozyskiwanie czyjejś uwagi, czy też gwiazdorzenie, czy też wykorzystywanie innych osób, wchodzenie im na głowę. No wtedy, jeżeli on nad kimś dominuje, komuś dowala, dokucza, kogoś wykorzystuje, eksploatuje jakąś osobę, to ma chociaż przez chwilę takie poczucie wyższości i ono jest dalece niewystarczające do tego, aby uleczyć jego ego, ale przynajmniej tak doraźnie jak lek przeciwbólowy, no trochę koi owy emocjonalny ból, o którym wspominałem. Rzadko można zobaczyć tą twarz, chyba że jest się wyszkolonym do tego, jest się przygotowanym na konieczność dużej cierpliwości, ponieważ to jest taka stop klatka, która pojawia się w dość długiej sekwencji. Trzeba wiedzieć, gdzie szukać, wtedy można ewentualnie to ustalić. Druga twarz to już raczej maska i jest to maska kusiciela. Jak sama nazwa wskazuje, nikt ci tyle nie da, ile ci narcyz obieca. Kiedy narcyz ma tą maskę, będzie roztaczał przed tobą wspaniałe wizje, cudowne wręcz scenariusze, takie perspektywy, za którymi w szczególności tęsknisz. Oczywiście poprzedzi to zrobieniem pewnego researchu. Postara się trochę ciebie poznać, dowiedzieć się, jakie masz wartości, niezaspokojone potrzeby, do czego dążysz, no po to, aby połączywszy kropki, móc roztaczać przed tobą tę wizję, nawijać ci makaron na uszy, pociskać ci rozmaite farmazony. Ten kusiciel może też oczywiście kusić swoim seksapilem, mówić o tobie w samych superlatywach, przedstawiać cię jako osobę bardzo przedsiębiorczą czy atrakcyjną fizycznie, komplementować cię, bądź jeśli mówimy o związku romantycznym, wręcz bombardować miłością, wynosić na piedestał. Oczywiście to wszystko czemuś służy, no temu, aby cię jakby uzależnić od tego stanu, od tego haju, który towarzyszy takiej sytuacji. No a gdy już będzie tym dealerem twojego szczęścia, no to oczywiście zacznie cię wykorzystywać.
Następna twarz narcyza, czy też raczej maska, to biczownik. Jak sama nazwa wskazuje, on będzie się chłostał, ilekroć nie będzie szło coś po jego myśli, nie będziesz robić tego, czego on oczekuje, albo po prostu nie będzie sam chciał czegoś zrobić, więc będzie oczekiwał, że ktoś go wyręczy, no więc będzie się biczował, że on jest taki nieporadny, że on nie daje rady, że on jest jakiś poszkodowany, więc będzie w twoich oczach z rozmysłem niejako zaniżał własną wartość, no po to, aby z litości mu pomagać. To może być bardzo skuteczna strategia i często ludzie się niestety wobec tego na nią łapią. Następna twarz narcyza to już taki narcyz, który będzie głównie celował w poczucie winy i na tym poczuciu winy większym bądź mniejszym, albo jak na rumaku, albo raczej jak na kucyku, w zależności od tego, jakie poczucie winy w tobie wzbudzi, będzie zgrywał ofiarę. Najchętniej będzie zgrywał ofiarę twoją oczywiście, no żeby to poczucie winy było jak największe, ale jeśli to się nie uda, to tak generalnie będzie mówił, że los mu nie sprzyja, że on jest bardzo poszkodowany, bo świat się na niego uwziął jakby, że inni ludzie są jego przeciwnikami, że nie doceniają może jego talentu, jego dobrej woli, jego intencji, że nie zauważają w nim tego, co w nim jest takie wartościowe, że on jest taki pomijany. No więc ty będziesz go pocieszać, a może nawet też przeinwestowywać, wyręczając go, czy działając na rzecz jego sukcesu po tym, gdy zostaniesz tak zmanipulowany czy zmanipulowana. Wreszcie kolejna twarz narcyza to prokurator. O, to jest taka nazwa, powiedzmy robocza, można by też to inaczej określić. W każdym razie, gdy narcyz ma tą maskę, to przede wszystkim będzie cię straszył potwornymi konsekwencjami. Może cię straszyć tym, że uprzykrzy ci życie, że będzie słał donosy, że będzie ci życie komplikował, że będzie ci utrudniał kontakty z potomstwem, że wyrządzi ci jakąś krzywdę fizyczną, jak najbardziej też jest to niestety możliwe, że będzie tak groził. No ale może również grozić, że krzywdę zrobi samemu sobie, po to, aby no jakoś wpłynąć na twoją osobę, aby cię tak zorientować, żebyś robił czy robiła to, czego narcyz w danej chwili oczekuje. Albo żebyś przynajmniej od narcyza nie odszedł, czy od narcystycznej osoby nie odeszła, bo wtedy, no cóż, on już nie będzie miał kim dyrygować, nie będzie miał go kto wyręczać, kto go ratować z opałów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc może po prostu starać się trzymać ciebie na takiej mentalnej smyczy poprzez groźby. Kolejna twarz narcyza, czy maska raczej, to maska kogoś oświeconego, kto doznał jakiegoś natchnienia. I tutaj to się odbywa często na większą skalę, ponieważ ten ktoś może zgrywać kogoś niezwykle szlachetnego, kogoś, kto stara się zbawiać innych, ratować innych, pomagać innym.
No a skoro on jest taki szlachetny, no to wiadomo, no to trzeba też w tym uczestniczyć, co on robi, działać na jego korzyść, działać na jego rzecz. Skrajnym przypadkiem tutaj byliby samozwańczy guru, mogą to być guru jakichś sekt i tak dalej i tym podobne. Osoby, które uważają, że czynią coś dobrego, nawet w to wierzą i dlatego są tak przekonujące, tak niezwykle sugestywne jest to, co oni mówią, więc ludzie kupują to wszystko, no i generalnie są skłonni podporządkować swoje życie, swoje działania osobie narcystycznej. Następna maska narcyza to gwiazda. O, a właściwie gwiazdor, czy też celebrytka. Najczęściej jest to osoba, która buduje swój sukces taki medialny przy pomocy różnego rodzaju kłamstw, manipulacji, kręcenia, mataczenia. Ma ogromne parcie na szkło i robi absolutnie wszystko, co w mocy tej osoby, aby jakoś zabłysnąć. Przy czym należy pamiętać tutaj o tym, że ta gwiazda to sama z siebie nie świeci akurat, tylko ona tak błyszczy światłem odbitym, a dostarczają te światło ludzie, którzy stanowią widownię. No więc chodzi tutaj o to, aby widownię mieć jak największą, aby tę popularność potem monetyzować, czy jakoś wykorzystywać do wywierania wpływu. No i jeśli chodzi o takich gwiazdorów, czy takie gwiazdy, no to są to często postaci z mediów albo same media, jeśli mielibyśmy mówić tutaj o jakiejś większej skali tego narcyzmu, jak najbardziej wtedy też z takim zjawiskiem możemy mieć do czynienia. No oczywiście temat nie został wyczerpany, o narcyzach można by mówić znacznie więcej, zwłaszcza że często są porównywani do kameleonów, czyli takich postaci, które potrafią zmieniać twarz, zmieniać swój wizerunek, no w zależności od tego, co im się bardziej opłaca. Także dobrze jest brać na to poprawkę i pamiętać o tym, że jeżeli twarze danej osoby za często się zmieniają, to coś jest nie tak i chociaż nie jest przesądzone, że w danym wypadku mamy do czynienia z narcyzem, to z jakimś podobnym gagatkiem, na którego należałoby uważać. Pamiętajmy też o tym, że narcyzi mają eksploatatorskie podejście do innych ludzi, nie traktują osób podmiotowo, lecz przedmiotowo, jak narzędzie, instrument do zaspokajania własnych, wydumanych często wizji, czy też potrzeb jakichś pragnień bądź zachcianek. Trzeba się z tym liczyć i gdy wejdziemy już w taką relację, dostrzeżemy to, to warto jest się ewakuować jak najprędzej. Każdy rok w takiej relacji będzie rokiem straconym. Zagadka, co to jest? Większość pewnie powie, że to długopis i nikt nie będzie z nimi polemizował. Natomiast niektórzy mogliby stwierdzić, że narzędzie i też chyba byśmy się z nimi zgodzili. Ale to jest także, powiem to jako psycholog, metafora tego, czym jesteś, gdy znajdujesz się w garści narcyza. Narzędziem, instrumentem do zaspokajania jego potrzeb, często bardzo wydumanych. Ale przede wszystkim nie jesteś podmiotem, lecz przedmiotem. A gdy przedmiot się zużywa, no cóż, Tyle. A na koniec przypomnę, że bardzo lubię kawę, więc jeśli ktoś chciałby mi ją postawić, to zachęcam, zwłaszcza że każdy, kto to zrobi, może załączyć do wsparcia wiadomość, na przykład propozycję kolejnego tematu, który miałbym omówić na tym kanale. Dziękuję Wam za uwagę, mówił dla Was Rafał Olszak, czyli Wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop. Proste.